Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Magdalena Biejat, wicemarszałek Senatu, współprzewodnicząca partii Lewica Razem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani marszałek, tak sobie pani wyobrażała rządy czy czasy po rządach Prawa i Sprawiedliwości? To jest ta lepsza Polska po rządach PiS? Już trochę mamy czasu po wyborach, ponad miesiąc nowego rządu.
Myślę, że wszyscy spodziewaliśmy się tego, że nie będzie łatwo na początku. To były głosy, które padały z wielu stron, bo Prawo i Sprawiedliwość zadbało o to, żeby utrudnić zmianę władzy, żeby zabetonować bardzo dużo instytucji w taki sposób, żeby działały na korzyść Prawa i Sprawiedliwości, niezależnie od tego, czy przy władzy nadal będzie, czy nie.
Mhm.
I efekty widzimy dzisiaj. Widzimy efekty w...
No taką telewizję publiczną to betonowała konstytucja chyba. Nie, nie zakładała konstytucja, że przychodzi nowa władza i minister zmienia jej władzę, prawda?
No, Rada Mediów, Rada Mediów Narodowych, sposób funkcjonowania, przypominam, że sposób zmiany zarządzania telewizją publiczną i mediami publicznymi polegający na odebraniu kompetencji Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji i przekazaniu jej do Rady Mediów Narodowych, to był też ten element betonowania, który zresztą podnoszono wielokrotnie, był niezgodny z konstytucją.
Mhm.
Więc dzisiaj mamy sytuację, w której zarówno w sądownictwie, jak i w mediach, jak i w prokuraturze mamy bardzo trudne, trudną sytuację, w której de facto te instytucje miały służyć konkretnej opcji politycznej, a nie po prostu funkcjonować jako instytucje prawne służące wszystkim obywatelom. I teraz y, oczywiście nie jest łatwo tę sprawę rozwikłać i tutaj ja bym chciała położyć taki nacisk na dwa tory trochę myślenia.
Mhm.
Jeden to jest doraźne decyzje, bardzo często personalne, polegające na tym, że zmienia się po prostu, zmienia się, no nie wiem, na przykład prokuratorów, odwołania sędziów z delegacji przez ministra Bodnara.
Mhm.
Dla mnie to jest oczywiste, że takie ruchy trzeba wykonać, bo to są często ludzie, którzy działali na polityczne polecenie. Natomiast kolejna rzecz to jest dyskusja i, i zaplanowanie tego, jak te wszystkie instytucje mają funkcjonować.
Tu mamy chociażby projekt ustawy o K R S, tak?
Projekt ustawy o K R S, projekt ustawy zapowiadany o oddzieleniu funkcji prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości, ustawę o mediach publicznych, na którą cały czas czekamy i tutaj bardzo jest potrzebna debata, która wyjdzie poza jedno środowisko polityczne i w której być może, mam nadzieję, będziemy w stanie jednak usiąść wszyscy do stołu i zastanowić się, jak te media mają działać, bo nie może też być tak, że y, tak ważnymi instytucjami jak media publiczne y, rządzi logika tego, kto akurat jest przy władzy.
To w najbliższych dniach chyba ma się pojawić, tak? Mhm. To do mediów jeszcze wrócimy. Póki co prokuratura, pani marszałek Dariusz Barski od dwóch lat jest prokuratorem krajowym. Nikt tego nie kwestionował, że tym prokuratorem jest legalnie. Nagle okazało się, że Są ekspertyzy prawne, które dowodzą tego, że on nieskutecznie ze stanu spoczynku został przywrócony do pracy. To wygląda to cokolwiek dziwnie, że po dwóch latach nagle takie rzeczy się okazują, a nikt wcześniej tego nie zauważył.
Cóż, ja nie jestem prawniczką. Ja polegam na y, komunikatach Ministerstwa Sprawiedliwości i tych ekspertyzach, które zostały na stronie ministerstwa opublikowane y, i biorę je za dobrą monetę. Z nich wynika, że rzeczywiście pan prokurator został nieskutecznie y, powołany ze stanu spoczynku i w związku z tym jego to powołanie właśnie de facto nie miało miejsca.
Mhm.
Natomiast zwracam uwagę też na fakt, że ym, prokuratura pod rządami Zbigniewa Ziobry to była prokuratura, która działała na polityczne polecenie, nie podejmowała spraw, które były niewygodne dla Prawa i Sprawiedliwości. Była nadgorliwa w sprawach, które były dla Prawa Sprawiedliwości wygodne.
Okej, ale ja bym się, pani marszałek, zgadzam się z tym, pewnie sporo takich przykładów byśmy znaleźli.
Bo tak, ale warto, ale warto o tym powiedzieć, bo tu mówimy nie tylko o politykach.
Jasne, że wiele śledztw nie było kontynuowanych. Mhm.
Ja oczywiście też mam to doświadczenie, bo jako osoba zaatakowana przez policję gazem w czasie jednej z demonstracji nie doczekałam się sprawiedliwości.
Mhm.
Prokuratura umorzyła śledztwo. Natomiast mówimy przede wszystkim o zwykłych ludziach, również tych, którzy protestowali przeciwko tej władzy i stawali masowo przed sądami w ramach po prostu zwykłych represji.
To jeżeli o zwykłych ludzi chodzi, to, to pani marszałek, dzieje się teraz tak, że niektórzy obrońcy już zapowiadają, że będą składali wnioski o umorzenie postępowań karnych, podważając status prokuratorów albo legalność niektórych ich decyzji. Mamy ewidentnie dwuwładzę w prokuraturze, bo to nie jest tak, że jeden prokurator Barski kwestionuje decyzję ministra sprawiedliwości, tylko idzie to dużo dalej. No jest to chyba niebezpieczne już to, co się dzieje w prokuraturze, pani marszałek.
Jest to sytuacja oczywiście trudna, ja tego absolutnie nie neguję. I to jest ogromna odpowiedzialność w tej chwili Ministerstwa Sprawiedliwości, ministra Bodnara, żeby tę sytuację uporządkować i uspokoić.
Może powinien się wycofać.
Ja, ja uważam, że te ruchy, które teraz minister Bodnar wykonuje, list do prokuratorów, zaproponowanie ustawy o oddzieleniu prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości, to są ważne ruchy i to są, i to są ważne sygnały wysyłane do środowiska prokuratorów.
Mhm.
Ja jestem bardzo ciekawa, co zrobi prezydent z ustawą, bo prezydent opowiada o tym, jak mu się nie podobają działania polityczne w, w, skierowane w, ciągu, w kierunku prokuratury.
Mhm.
Przypominam, że do tej pory wekslował absolutnie wszystko, co wymyślał minister Ziobro, podpisując kolejne ustawy. Więc jestem bardzo ciekawa i chciałabym usłyszeć też z ust przedstawicieli Kancelarii Prezydenta, czy poprze odpolitycznienie prokuratury, bo to jest dzisiaj kwestia kluczowa. Doprowadzenie do tego, żeby rzeczywiście żaden polityk, czy z prawa, czy z lewa, czy z centrum, nie miał wpływu na to, jak prokuratura krajowa funkcjonuje.
No jeżeli chodzi o prezydenta i Zbigniewa Ziobrę, to, to nie było tak, że wszystko podpisywał, bo tych pierwszych sądowych ustaw nie podpisał. Potem prezydenckie projekty kształtujące K R S, Sąd Najwyższy, między innymi zostały przyjęte.
Tak, ale mówię o kwestii prokuratury.
Jeżeli chodzi o prokuraturę, no tak, to, to ten powrót do systemu unipersonalnej między prokuratorem generalnym i ministrem sprawiedliwości. To, to prezydent oczywiście
Albo przeniesienie, albo przeniesienie na przykład kompetencji od prokuratora generalnego do prokuratora krajowego, po to, żeby właśnie trudniej było zmieniać, yy, zmieniać sytuację w prokuraturze krajowej.
kompetencji prokuratora krajowego, tak. Mhm. To nie tak dawno te przepisy zostały przyjęte.
Tak.
Pani marszałek, jeszcze przy prokuratorze generalnym ministrze sprawiedliwości Adamie Bodnarze pozostając, powinien wypuścić z więzienia Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, czyli jak apeluje prezydent, zawiesić odbywanie przez nich kary na czas tej procedury ułaskawieniowej wszczętej przez prezydenta, czy nie powinien tego robić?
Ja wierzę w to, że po przeanalizowaniu sytuacji minister Bodnar podejmie decyzję zgodną ze stanem faktycznym i zgodną z prawem, a nie kierując się żadnym...
To jest polityczna decyzja, pani marszałek.
Niekoniecznie, dlatego że to jest, znaczy oczywiście też jest, będzie ona miała na pewno skutki polityczne, niezależnie od tego, jaką decyzję podejmie, to nie mam wątpliwości.
Tylko i wyłącznie. Mhm. Pani marszałek, ale to przecież ją podejmie Donald Tusk, a nie Adam Bodnar. To nie oszukujmy się.
Ja uważam, ja uważam, że ta decyzja powinna opierać się na przesłankach prawnych i na stanie zdrowia obu panów i, i tyle.
Mhm.
I jakby oczywiście ja też nie mam wątpliwości, że Prawo i Sprawiedliwość razem z prezydentem niestety każdą decyzję wykorzysta na swoją korzyść.
Mhm.
Tutaj to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, czy panowie Kamiński i Wąsik zostaną w więzieniu, czy zostaną wypuszczeni. Jeśli zostaną w więzieniu, Kaczyński i Duda dalej będą grzmieli o tym, że są więźniami politycznymi. Jeśli zostaną wypuszczeni, zostaną pewnie wykorzystywani do, do, do tego, żeby szturmować Sejm, organizować demonstracje i zakłócać pracę parlamentu.
Temat mandatów poselskich wtedy będzie kluczowy. Ale pani marszałek wspomniała o ich stanie zdrowia, że to powinno mieć wpływ na wypuszczenie albo nie z więzienia Kamińskiego i Wąsika.
Tak czy inaczej to się wydarzy.
Czyli jeżeli ich stan zdrowia będzie bardzo zły, nie wiem jak go określić, zagrażający życiu.
Ale myślę, że to jest, myślę, że, ale to też, szanowni państwo, ja też bym chciała to bardzo jasno powiedzieć.
Mhm.
Służba więzienna jest odpowiedzialna za stan zdrowia wszystkich więźniów, niezależnie od tego, z jakiego paragrafu do tego więzienia trafili.
Mhm.
I ja jestem przekonana, że zrobią wszystko, żeby również o stan zdrowia panów Wąsika i Kamińskiego zadbać.
Jasne, tego nikt nie, nie kwestionuje, tylko pytanie o decyzję prokuratora generalnego, bo pani powiedziała, że od stanu zdrowia też to powinno zależeć.
I, i teraz tak, tak, i jestem przekonana, że oczywiście jestem przekonana, że minister Bodnar również te, te kwestie będzie brał pod uwagę. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, bo pamiętajmy też, że minister Bodnar został wybrany na...
Ale to uporządkujmy to tylko, pani marszałek. Czyli jeżeli stan zdrowia będzie bardzo zły, to zdaniem pani marszałek powinni zostać wypuszczeni?
No, jeżeli będzie bardzo zły, to tak, ale na razie nie mamy takich przesłanek, więc ja czekam spokojnie na decyzję ministra, prokuratora generalnego Bodnara, który też, przypomnijmy, na konferencji prasowej w zeszłym tygodniu mówił, że przychyla się do prośby prezydenta, żeby nie wnosić o opinię sądów, po to, żeby nie przedłużać też tego postępowania.
Mhm. Mhm.
Więc wydał jasny komunikat, że nie będzie go przedłużał ponad miarę, że tyle, ile będzie, będzie potrzebował czasu, żeby przeanalizować dokumenty z sądów, które zajmowały się sprawą i niezwłocznie wyda opinię. Pamiętajmy również, że ostatecznie Decyzja o tym, czy panowie Wąsik i Kamiński będą mogli skorzystać z prawa łaski, z ułaskawienia, czy nie, należy na końcu tej procedury do prezydenta.
Oczywiście. Nie ma wpływu nawet stanowisko, nie musi mieć wpływu, tak może, bo może mieć, ale nie musi.
Bo myślę, że to nie ma wpływu stanowisko opinia Bodnara na... Tak, prezydent może ją przeczytać, może jej nie czytać i wyrzucić do kosza i podjąć decyzję taką, jaką chce.
Mhm. Jasne.
Myślę, że ważne jest, żeby to podkreślać, bo prezydent Duda próbuje przerzucić teraz piłeczkę na stronę Ministerstwa Sprawiedliwości i udawać, że teraz to już nie do niego należy ta decyzja, a to nie jest prawda po prostu.
Pani marszałek, policzyłem, ilu jest ministrów, wiceministrów w nowym rządzie, w ministerstwach mhm. poszczególnych, w kancelarii premiera i wychodzi na to, że sto cztery osoby to już teraz są. Parę jeszcze czeka na powołanie, między innymi pan Kukucki z Lewicy, tak, ale też z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, chyba sześć nawet osób jeszcze czeka na, na nominację. No wychodzi na to, że miało być tak bardzo skromnie, a jest na bogato.
No tak, jest, jest ich dużo.
Bo krytykowaliście często rząd Prawa i Sprawiedliwości za ten rozrost właśnie stanowisk ministrów, wiceministrów.
Tak, tak.
Tymczasem, jeżeli te nominacje dojdą do skutku, to będzie więcej niż w ostatnim czasie, niż w ostatnim roku rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. O to, skąd takie decyzje i dlaczego, dlaczego tak dużo osób jest potrzebnych, musi pan pytać przedstawicieli rządu, ale zakładam też, ale zakładam, oczywiście, oczywiście, natomiast nie jestem członkinią tego rządu, w związku z czym dokładnych decyzji personalnych nie, nie, nie przeprowadzam.
Mhm. Pani marszałek ten rząd popiera. Dzięki poparciu pani marszałek też jest rządem. Ale pani ma go kontrolować.
To jest rzeczywiście wizerunkowo dość niefortunna sytuacja, natomiast zakładam również, bo wiem też, jak pracują ministrowie.
Mhm. To często ciężka praca, jasne.
Jest, nie chodzi o to, że to jest ciężka praca, tylko o to, że jest bardzo dużo rzeczy do załatwienia. To też nie jest tak, że te osoby, które są teraz na stanowiskach ministrów, wiceministrów, a wiem to, bo po prostu spotykam się z nimi w różnych sprawach, nic nie robią.
Mhm.
Wręcz przeciwnie. To są ludzie, którzy dzisiaj pracują po kilkanaście godzin dziennie, również w weekendy, bo Prawo i Sprawiedliwość niestety wiele rzeczy zostawiło odłogiem. Tutaj chodzi y, zarówno o sprawy dotyczące bezpieczeństwa dzieci, jak i o kwestie y, uporządkowania, y, uporządkowania systemu y, świadczeń społecznych dla osób z niepełnosprawnościami. Właściwie gdzie się nie dotkniemy, mamy rozgrzebane, nieruszone rzeczy, które wymagają, y, wymagają naprawy. Teraz Sejm, a jutro Senat zajmuje się na przykład kwestią przedłużenia pozwoleń na studia doktoranckie, którymi Prawo i Sprawiedliwość przez pół roku się nie zajęło, a chodzi o ludzi, którzy przez pandemię nie mogli prowadzić badań i po prostu te, te studia, te pozwolenia na studia należy im przedłużyć.
Mhm. No tak kończąc ten wątek, Marek Sawicki w Super Expressie dzisiaj mówi, że setka to powinno być maksimum.
To są często drobne być może rzeczy, ale kluczowe dla wielu osób.
Zdaniem pani marszałek jakieś liczby tutaj się można trzymać, czy...
Ja uważam, ja uważam, że to nie jest kwestia fiksowania się na tej czy na innej liczbie, tylko to powinni być ludzie, po pierwsze, którzy znają się na tym, co robią, a po drugie, których praca jest potrzebna.
Mhm. Ja dlatego pytam, bo się trochę na tym fiksowaliście, używając słów pani marszałek, jak Prawo i Sprawiedliwość rządziło. Często to, to podnosiliście.
Tak, ale zwróćmy uwagę na to, że kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło, wiele spraw nie było załatwianych.
I dzisiaj to widzimy bardzo wyraźnie. I ja naprawdę mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo jak pan widzi, jestem w stanie wymienić kilka na dzień dobry. Zresztą w grudniu Senat zajmował się przede wszystkim tym, żeby jak najszybciej przepychać rzeczy przez Sejm i Senat właśnie do prezydenta, bo na ostatnią chwilę trzeba było jak najszybciej przed końcem roku przyjmować ustawy dotyczące przedłużenia wakacji kredytowych, dotyczące przedłużenia ważności oświadczeń, zaświadczeń o...
Bo te sejmowe wakacje były strasznie długie. Od, od sierpnia w zasadzie nie było posiedzenia Sejmu.
Prawo i Sprawiedliwość, rząd nie robił nic. Więc, yy, więc po prostu zwracam tylko na to uwagę, że jest bardzo, bardzo dużo pracy. Yy, Być może dojdzie do rekonstrukcji rządu po pół roku, po roku, kiedy te sprawy zostaną yy, wszystkie uporządkowane. Yy, Ja się spodziewam, że tak po prostu będzie.
Magdalena Biejat, wicemarszałek Senatu, jest gościem Sedna Sprawy, współprzewodnicząca partii Razem. Kończymy radiową część naszej rozmowy. Za chwilę internetowa dogrywka. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Magdalena Biejat, wicemarszałek Senatu, współprzewodnicząca partii Razem, cały czas jest z nami. Pani marszałek, w jakiej konfiguracji Lewica pójdzie do wyborów samorządowych? Czy to już wiadomo, czy jeszcze nie? Czy rozmowy trwają? Jak to wygląda?
Już, już w większości, w wielu miejscach wiadomo, bo pamiętajmy, że to są takie bardzo nietypowe wybory.
Mhm. Jasne. Mhm.
Mamy wybory do sejmików, a potem wybory do gmin, powiatów, do rad, do rad miast są bardzo, plus prezydenci są w bardzo różnych konfiguracjach, w bardzo różnych miejscach.
Plus prezydenci, burmistrzowie i wójtowie. Mhm.
To się bardzo różnie układa. Zresztą y, mam na świeżo ten przegląd, jak to wygląda, bo w weekend mieliśmy kongres Partii Razem, na którym dyskutowaliśmy właśnie o tych startach samorządowych. I mogę powiedzieć z dużą przyjemnością, że, że będziemy mieć radnych na wszystkich tych poziomach w wielu, wielu miejscach. I, I na pewno naszym domyślnym partnerem oczywiście jest Nowa Lewica, są partie lewicowe. A potem już na poziomie i sejmików, i, i różnych, różnych okręgów bardzo różnie będzie się to układać. Ja się spodziewam, że ostateczne decyzje zapadną w tym tygodniu.
Mhm. Jeżeli chodzi o, o już nie tylko partię Razem, ale Lewicę i ewentualną współpracę.
O dodatkowych partnerów, o dodatkowych partnerów, tak.
A na poziomie sejmików wyobraża pani sobie wspólny start z Koalicją Obywatelską? To, to wchodzi w grę?
My w ogóle jako Razem i w ogóle cała Lewica zachęcaliśmy wszystkich przedstawicieli obecnej koalicji rządzącej do wspólnego startu do sejmików, bo, bo to tutaj, jeśli chodzi o sejmiki, ma to po prostu sens.
Mhm.
Niestety Trzecia Droga nie zdecydowała się na taki wspólny start i, i, i zdecydowała się iść osobno.
Za dobrze im idzie, żeby mieli teraz wspólnie startować.
Więc ja to, ja to też rozumiem, każdy ma prawo oczywiście do takich decyzji. To nie chodzi o to, że ja się tutaj obrażam, tylko opowiadam pewien proces decyzyjny.
Mhm. Jasne.
I oczywiście nadal trwają rozmowy z Koalicją Obywatelską, natomiast myślę, że do końca tego tygodnia będziemy mogli już zakomunikować ostateczną decyzję.
Pani marszałek, to o tę lewicową najbardziej agendę zapytam teraz, jeżeli chodzi o nową władzę. Niedawno na konferencji prasowej premier Donald Tusk pytany o pushbacki na granicy z Białorusią, czyli na cofanie na drugą stronę, przerzucanie, można użyć tego słowa, tych, którzy chcą się przedostać do Polski. No w każdym razie premier nie, nie, nie powiedział, że ich nie będzie, a, a bardzo krytykowaliście Prawo i Sprawiedliwość za to, że To wszystko się właśnie na granicy dzieje. Premier wręcz mówił, że no, trzeba tych ludzi odstraszać, żeby nie myśleli, że, że tutaj sama przeprawa będzie jakąś szczególną przyjemnością. Czy to jest porażka lewicy?
Uważam, że premier Donald Tusk, te komunikaty, które płyną ze strony premiera, ze strony ministra Duszczyka, który ma się zajmować migracjami, są, tak, są komunikatami wysoce niepokojącymi.
Mhm. Mhm. Wiceszef M S W I A.
Dlatego, że pushbacki tak zwane, czyli wywózki, oznaczają, że ludzi de facto niewinnych, którzy przyjeżdżają do, próbują się dostać do Polski z krajów ogarniętych wojną, z takich jak Syria chociażby.
Ale nie zawsze. To, to bieda jest chyba głównym jednak motywatorem, prawda?
Oczywiście, ale absolutna, absolutna większość tych osób, według informacji, które mamy, ucieka z krajów ogarniętych konfliktami.
Ucieka do lepszego świata pewnie. Okej.
Przez tą akurat tą trasą, bo oczywiście to bardzo różnie bywa.
Mhm, mhm.
I natomiast to oczywiście słusznie pan zauważa, że są też tacy ludzie, którzy po prostu szukają lepszego życia i wszyscy ci ludzie przede wszystkim to są ludzie, którzy nie zasługują na, na gonienie, bawienie się w kotka i myszkę w lesie, na śmierć w tym lesie, bo ludzie, mamy udokumentowanych ponad pięćdziesiąt śmierci.
Mhm. Jasne. Pani marszałek, i pani jest współprzewodniczącą partii, która popiera ten rząd, jest pani wicemarszałkiem Senatu.
I,
Mówi pani, że to są słowa niepokojące, a czy powie pani to premierowi?
i mówię, ja to mówię bardzo wyraźnie cały czas i oczywiście jak będę miała taką okazję, powiem to premierowi. Na razie chciałabym, jestem w trakcie umawiania spotkania z panem ministrem Duszczykiem, który jest odpowiedzialny za migrację.
Mhm.
We wtorek w zeszłym tygodniu, dokładnie tydzień temu, razem z europarlamentarzystami i parlamentarzystami z zespołu parlamentarnego naszego do spraw polityki migracyjnej byliśmy na granicy, wizytowaliśmy zaporę, spotkaliśmy się z przedstawicielami mieszkańców i organizacji, które tam działają i wystosowaliśmy również apel do ministerstwa.
Mhm.
My też nie jesteśmy naiwni. To nie chodzi o to, że oczekujemy teraz otwarcia granic. Granice muszą być bezpieczne, ale granice bezpieczne to również takie granice, na których nikt nie ginie i przy których mieszkająca lokalna społeczność również może liczyć na wsparcie. Tym razem, tymczasem dzisiaj mieszkańcy Podlasia mieszkający w tym pasie przygranicznym, szeroko pojętym, to są ludzie, którzy od lat żyją w strefie zmilitaryzowanej.
Mhm.
Ludzie, którym zabrania się na żadnej podstawie często wejścia do lasu. Którzy na co dzień, którzy na co dzień mają...
Ale to trudno też polskie władze tamte i obecne za to winić, pani marszałek, bo, bo część tych działań jest po prostu wymuszona y, tym, co robi Białoruś, prawda?
Nie ma żadnego powodu, żeby, żeby ludzie, przedstawiciele służb z długą bronią chodzili po wsiach.
Mhm.
Nie ma żadnego powodu, żeby straszyć ludzi konfliktem na granicy, bo kończy się to tym, że te regiony, które żyją z turystyki, w tej chwili mają ogromny problem, żeby się utrzymać, bo turyści boją się jeździć na granicę, bo nie rozumieją, co tam się dzieje, nie chcą tam przyjeżdżać. Pojawia się ogromny problem polegający na tym, że Puszcza Białowieska, która jest jednym z najcenniejszych środowiskowo miejsc, nie tylko w Polsce, ale i w Europie, jest po prostu systematycznie niszczona.
I jest kwestia humanitarna. Ludzi, którzy na tej granicy, ludzi niewinnych po prostu są poddawani de facto no, traktowaniu absolutnie nielicującego z członkiem, z państwem, które jest w Unii Europejskiej.
Mhm. Okej, ale rząd Prawa i Sprawiedliwości chciał odstraszać, rząd Platformy też odstrasza.
I to, co trzeba, to, co trzeba zrobić, to, co trzeba zrobić na razie nie zmieniło się nic.
Coś się zmieniło, pani marszałek, czy się nic nie zmieniło?
To, co, to, co jest potrzebne w mojej opinii, to zainwestowanie, przede wszystkim doinwestowanie Urzędu do Spraw, do Spraw Cudzoziemców. Potrzebujemy armii urzędników i przedstawicieli instytucji, którzy będą w stanie weryfikować ludzi, którzy tu przyjeżdżają, decydować o tym, kto może zostać w Polsce, a kogo należy odesłać, ale w sposób przejrzysty i y, kontrolowany, bo w tej chwili też
Może przy tej sytuacji budżetowej rząd woli odstraszać, a nie zapraszać kolejnych i weryfikować, pani marszałek.
Ale w tej chwili, ale w tej chwili pamiętajmy o tym, że rząd w tej chwili nie ma kontroli nad tym, co tam się dzieje, bo nie zbierane są informacje, nie wiadomo, ile ludzi jest w lesie, a ile nie jest.
Mhm.
W tej chwili Straż Graniczna i wojsko bawią się w kotka i myszkę i gonią, gonią się z migrantami po lesie, tak? Tak to nie powinno wyglądać. Powinniśmy mieć kontrolę nad tym, kto przechodzi przez granicę i kto w Polsce ostatecznie zostaje. W tej chwili ta kontrola jest iluzoryczna.
No tak, ale to, to krytykował premier Donald Tusk rząd Prawa i Sprawiedliwości, że właśnie ta granica jest dziurawa i, i teraz jest jakiś pomysł na to, żeby dziurawa nie była, to, to coś się dzieje, są jakieś plany?
I to, co ja uważam, że, ja uważam, że to, co jest... Ja nie słyszałam jeszcze żadnych planów.
Okej.
Uważam, że to, co jest potrzebne, to stworzenie międzyresortowego zespołu, w którym będą przedstawiciele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, przedstawiciele M O N u, przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości i przedstawiciele Ministerstwa Środowiska, który będzie pracował razem nad tym, żeby przeanalizować to, co się tam dzieje, współpracować z lokalną społecznością i zaproponować konkretne rozwiązania tego kryzysu, ale również to, czego potrzebujemy jak najszybciej, to jest opracowanie dobrej polityki migracyjnej. Nigdy takiej polityki w Polsce nie mieliśmy. Potrzebujemy jej jak najszybciej, bo pamiętajmy też, że oprócz tego, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej, mamy również coraz więcej osób, które przyjeżdżają do Polski do pracy i których wszyscy o tym mówią, i przedsiębiorcy, i kolejne rządy, po prostu potrzebujemy.
Mhm.
I musimy mieć jakiś plan na to, jak tych ludzi tutaj przyjąć i co, jak sprawić, żeby oni mogli stać się pełnoprawnymi członkami społeczności, a nie pozwolić na tworzenie się gett, jak w innych krajach Unii Europejskiej. I to jest ogromna odpowiedzialność tego rządu.
A mówi... A mówiła to Magdalena Biejat, wice, Biejat, wicemarszałek Senatu. Bardzo pani marszałek dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Współprzewodnicząca też partii Lewica Razem. Oczywiście dobrego dnia pani marszałek życzę, dobrego dnia życzymy państwu.
Wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.